Terapia uzależnień Tu i Teraz w Krakowie działa od dwutysięcznego roku. Ośrodek znajduje się w pięknej dzielnicy na obrzeżu miasta. Spokój i wyjątkowo przyjazna okolica stwarzają idealne warunki dla ozdrowienia. Naszą specjalizacją jest stacjonarna terapia leczenia alkoholizmu, uzależnień od narkotyków, leków. Prowadzimy również terapię dla osób współuzależnionych. Stworzyliśmy ośrodek leczenia uzależnień oferujący usługi terapeutyczne na najwyższym poziomie w komfortowych warunkach z domową atmosferą.
My wiemy, czym jest ta choroba. Rozumiemy, wiemy, jak żyć z tą chorobą i nie pić. Być szczęśliwym, radosnym, wolnym. Tylko trzeba zrobić ten pierwszy krok.
Chorobę alkoholową można leczyć. Są bardzo skuteczne narzędzia utrzymania trzeźwości. Są sprawdzone techniki i zachowania służące zdrowieniu. Razem z pacjentami tworzymy plan życia bez alkoholu i narkotyków. Uczymy się, jak żyć, żeby nie pić. Terapia alkoholowa jest prowadzona w formie stacjonarnej, trwa trzydzieści dni. Leczenie narkomanii i lekomanii trwa czterdzieści dni. Terapia obejmuje terapię indywidualną i grupową, konsultacje z psychologiem i z psychiatrą, warsztaty terapeutyczne, grupę wsparcia, techniki niezbędne do utrzymania trzeźwości. Zapewniamy całodobową opiekę, zakwaterowanie i pełne wyżywienie, zwolnienie lekarskie L cztery, całkowitą anonimowość.
Atutem naszego ośrodka jest wsparcie po terapii. Spotkania z naszymi absolwentami, z ich rodzinami, świętowanie rocznic trzeźwości. To wszystko jest niezbędne dla nowego życia. I to działa.
Czy można nauczyć się żyć bez alkoholu, narkotyków, leków? Zdecydowanie tak. Opracowany przez nas program terapeutyczny daje wysoką gwarancję powodzenia terapii. Nasi klienci, stosując zalecenia terapeutyczne, utrzymują trzeźwość i czystość. Trzeba tylko zrobić ten pierwszy krok. Nie zwlekaj. Jesteśmy tu, aby pomóc Ci teraz.